Jesteśmy w Pogorzelicy, w naszym znakomitym ośrodku wypoczynkowym. Z czym kojarzą się kamienie? I liczba szesnaście. To są opale, kryształy, agaty i wiele, wiele innych. szesnaście to jest liczba, która daje i zapewnia nam harmonię zawodową, osobistą i tego Państwu życzę. Przygotowujemy się do nowego sezonu. Sezon zaczynamy pierwszego maja i kończymy trzydziestego pierwszego października. Zachęcam, bo czasu jest niewiele, a chętnych jest bardzo, bardzo dużo, co słyszę z opowieści wszystkich tych, którzy w zeszłym roku, w minionym roku mieli okazję przebywać w tym naszym pięknym ośrodku.